Tak jak mówiłam, zaczniemy tutaj od samego początku w ramach przypomnienia. Mimo że otyłość pewnie każdemu z Państwa jest dość dobrze znana, jeśli nie osobiście, to na pewno ktoś w najbliższym otoczeniu na taką otyłość choruje i co ważne tutaj dla podkreślenia, otyłość jest to przewlekła i złożona choroba, czyli nie jest to tylko kwestia powiedzmy bardziej estetyczna związana z, ze zwiększonymi obwodami czy zwiększoną masą ciała, tylko jest to poważna choroba, która może mieć też dość tragiczne skutki, jeśli zostanie nieleczona lub zostanie po prostu jakby niezaopiekowana. Mimo że mówimy tutaj o chorobie, która charakteryzuje się nadmiernym odkładaniem tkanki tłuszczowej, to tak jak później Państwo zobaczą, to właściwie jest to tylko taka główna charakterystyka, jednak tak naprawdę to, co znajduje się wewnątrz organizmu, to jakie procesy zachodzą podczas, podczas otyłości u osób otyłych, mogą być one dużo bardziej poważne niż jedynie właśnie kwestia, powiedzmy, bardziej estetyczna, czy też widoczna gołym okiem. Jeśli chodzi o epidemiologię, jeśli chodzi o dane, no to trzeba przyznać, że nie, nie wygląda to najlepiej, zarówno na świecie, jak i później Państwo zobaczą w Polsce. Według danych z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, według W H O, co ósma osoba cierpi na otyłość, czyli mamy aż szesnaście procent otyłych dorosłych na całym świecie. Uważa się, że z tego, że z tego społeczeństwa dwa przecinek pięć miliarda osób dorosłych ma nadwagę, czyli jakby ten stopień poprzedzający otyłość, ale też oczywiście jakby zmierzający w tym kierunku. I z czego właśnie niecały milion, miliard, przepraszam, cierpi na otyłość. I sytuacja podobnie źle wygląda niestety też u dzieci i młodzieży, bo tutaj mamy już sto sześćdziesiąt milionów osób chorych na otyłość. I co też ważne, otyłość jak najbardziej przyczynia się do dość wysokiej śmiertelności. Uważa się, że około trzy miliony osób umierają w związku z, stricte w związku z otyłością czy nadwagą. I oczywiście generuje to też niemożliwe koszty, jeśli chodzi o, o zdrowie publiczne. I to właśnie też widzimy u nas w Polsce, ponieważ chorych na otyłość mamy aż dziewięć milionów osób, co stanowi dwadzieścia dziewięć przecinek osiem procent osób, oczywiście tych, które zostały powiedzmy przebadane i ujęte w tej, w tej statystyce. I co istotne, mając dziewięć milionów osób chorych, nasz N F Z wydał już na osoby otyłe ponad dziewięć miliardów złotych. Więc widzimy, że nie jest to tylko kwestia problemu jakby jednostek, tylko jest to też kwestia problematyczna, jeśli chodzi o, o tak właściwie całe społeczeństwo.
I teraz jak możemy stwierdzić otyłość? Sposobów jest wiele. Jeśli ktoś z Was spotkał się na przykład na konsultacji z dietetykiem, mógł usłyszeć o, o B M I, czyli o takim właśnie podstawowym wskaźniku, jeśli chodzi o stwierdzenie otyłości bądź, bądź nadwagi, bądź też niedowagi, jeśli, jeśli mówimy jakby o tym drugim krańcu. Jeśli chodzi o B M I, jest to wskaźnik całkiem wygodny, jest on bardzo łatwy do, do policzenia, bo tutaj mamy prostą, proste równanie, czyli masę ciała w kilogramach przez wzrost w metrach do kwadratu. Więc tutaj bardzo łatwo to policzyć, bardzo łatwo to porównać z innymi osobami i tak samo łatwo ująć to w pewne statystyki. Jednak oczywiście, tak jak wiele różnych wskaźników czy wiele różnych badań, ma to też swoje minusy, ponieważ tutaj w przypadku B M I możemy na przykład w przypadku osób, które są sportowcami, którzy mają naprawdę bardzo wysoką masę mięśniową, tutaj to B M I, mimo że jakby mierzymy masę ciała, czy jakby obojętnie, czy jest to masa ciała związana z tkanką mięśniową czy tłuszczową, to tutaj ta masa ciała może być wyższa, więc tutaj jednocześnie ten wskaźnik B M I będzie też również wyższy. Więc widzimy, że tutaj pewne wady też są, ponieważ nie znamy dokładnie, jak rozkłada się ta masa tłuszczowa w przypadku na przykład wysokiego B M I, bo możemy mieć takie samo B M I u, u na przykład kobiety, która swoją jakby tkankę tłuszczową zazwyczaj gromadzi głównie w okolicach ud czy pośladków. I tak samo takie same B M I może mieć mężczyzna, u którego właśnie ta, ta tkanka tłuszczowa znajduje się głównie w okolicach brzucha, co jest właśnie jakby zdrowotnie bardziej niebezpieczne, ponieważ ta tkanka tłuszczowa bardziej otłuszcza narządy, co stanowi właśnie wyższe ryzyko, jeśli chodzi o, o zachorowalność czy też o śmiertelność. Więc tutaj oczywiście B M I jest dość prostym, dość takim wygodnym wskaźnikiem, jednak należy pamiętać, że w przypadku niektórych grup może mieć on również swoje, swoje minusy. I teraz przyczyny otyłości. Przyczyny pewnie w większości są, są też Państwu znane, jednak oczywiście takim podstawowym i najczęściej wymienianym i też, który ma największy wpływ, jeśli chodzi o powstawanie otyłości, jest właśnie dieta oraz styl życia, a bardziej też błędy, które powstają w diecie i w stylu życia. Następnie mamy czynniki socjoekonomiczne. To wydaje mi się, że jest dość ciekawe, jeśli spojrzymy na przykład na statystykę krajów, które są, mają największy procent otyłości wśród, wśród społeczeństwa. W pierwszej dziesiątce znajduje się, z tego co pamiętam, chyba sześć albo siedem krajów, które są małymi wysepkami na Pacyfiku, gdzie tam te procenty, jeśli chodzi o otyłość, sięgają nawet siedemdziesiąt procent.
I jest to związane z jakby wyższym statusem. Tam osoby otyłe, mające nadwagę, mają po prostu wyższy status społeczny, co właśnie jakby u nich dążenie do otyłości jest wręcz jakby pożądane. Więc tutaj też o tych czynnikach warto pamiętać. Następnie mamy czynniki genetyczne. Mamy około, z tego co ostatnio czytałam, około czterdziestu genów, które są powiązane, że mogą mieć pewien wpływ na powstawanie otyłości. I tak samo mamy choroby genetyczne, tak samo jak choroba na przykład Prader-Willi, która często występuje, którą często diagnozujemy u małych dzieci, ponieważ towarzyszy jej po prostu niepohamowany apetyt i u tych dzieci no, otyłość jest wręcz w każdym przypadku. Następnie mamy wpływ leków. Niektóre leki mogą wpływać na, na zmiany metaboliczne i też na większy, większy apetyt, czy też większe magazynowanie tkanki tłuszczowej. Mówimy tutaj na przykład o beta-blokerach, które są stosowane w nadciśnieniu tętniczym, leki hormonalne, antykoncepcja hormonalna, często leki psychiatryczne, sterydy czy też insulina. Mamy też również inne choroby, które mogą wpływać, podobnie jak właśnie leki, na pewne zmiany metaboliczne. Jest na przykład niedoczynność tarczycy czy choroba Cushinga. Mówiłam też o tym, że otyłość jest poważną chorobą, którą należy brać na poważnie i nie należy jej lekceważyć. Wiąże się to z tym, że ma ona ogromny wpływ na nasze zdrowie. I tak jak mówiłam, nie są to tylko i wyłącznie kwestie estetyczne, tylko też kwestie związane z zwiększoną śmiertel-, śmiertelnością, ale i też cała lista, to jest oczywiście tylko część chorób, na które wpływa otyłość. Można by tutaj o tym opowiadać i opowiadać, niestety ta lista się nie kończy. Widzimy, że prawie każdy układ, każdy system w naszym ciele jest obciążony przez otyłość. I co też ważne, otyłość może mieć dość duży wpływ, przyczyniać się do rozwoju niektórych nowotworów. Niestety tutaj ta lista też z roku na rok jest coraz większa, coraz więcej tych nowotworów może mieć swoje przyczyny właśnie w otyłości. I tak właściwie pytanie, dlaczego ta otyłość jest na tyle poważna i czemu tak właściwie zagraża całemu organizmowi. Tutaj właśnie warto skupić się pokrótce na patofizjologii, czyli tak właściwie co się dzieje w naszym organizmie w przypadku, gdy mamy zwiększoną akumulację tłuszczu. Warto pamiętać, że tkanka tłuszczowa nie jest to tylko tkanka, która po prostu przyjmuje do siebie tłuszcz, go odkłada i to tyle. Niestety jest to tkanka, która jest niezwykle aktywna, jeśli chodzi o wydzielanie wielu substancji, w tym też hormonów. Więc w przypadku, kiedy ta ta tkanka ulega nadmiernemu rozrostowi. W związku z tym tych substancji niekoniecznie korzystnych dla naszego organizmu, czy też hormonów w takiej dużej ilości, są one wydzielane i mogą po prostu zaburzać pewne fizjologiczne procesy w naszym organizmie. Co ważne, bardzo często otyłość określa się jako chorobę, która cechuje się przewlekłym stanem zapalnym o dość niskim nasileniu. Czyli nie jest to tak jak w przypadku pewnych infekcji wirusowych, czy coś nagłego, intensywnego, taki stan zapalny, tylko właśnie taki powolny, jednak utrzymujący się w niskim natężeniu przez lata, co właśnie może wpływać też na pracę wielu innych narządów, co właśnie też wpływa na rozwój nowotworów, czy też inne choroby. Jeśli chodzi o leczenie, leczenie też podejrzewam, że w większości jest znane albo też zdarzyło się Państwu kiedyś stosować. Przede wszystkim są to interwencje związane ze stylem życia, czyli właśnie modyfikacja diety i aktywności fizycznej. Bardzo często włączane jest też leczenie farmakologiczne i bariatryczne, czyli tutaj leczenie na przykład chirurgiczne, na przykład w formie resekcji części żołądka czy, czy skróceniu tego przewodu pokarmowego. Jednak bardzo często potrzebne jest również wsparcie psychologiczne, jeśli powiedzmy odżywianie stanowi pewien problem, który może mieć też, może być zakorzeniony w kwestiach właśnie bardziej związanych z, z emocjami czy z pewnymi przeżyciami w naszym życiu. Istotne też jest również leczenie chorób współistniejących, ponieważ bardzo często otyłość właśnie już występuje z jakąś inną chorobą albo wpłynęła po prostu na wystąpienie innej choroby.